Cześć! Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony... A, jaki wyszedł akurat. Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Maniek. Dzisiaj witam was dość nietypowo, ponieważ nie ze swojego świata, lecz z serwera. Jest to serwer, który jak na razie nazywamy Mini Kwadratowa Masakra. Jak na razie tutaj zapraszamy tutaj mniej znanych, ale też znanych, jeśli oczywiście będą chcieli wejść, youtuberów. A więc co? Możecie dodawać do tej filmu odpowiedzi wideo. Ustalmy, że jeśli macie około trzystu widzów, to możecie dodać odpowiedź wideo. A my rozpatrzymy, yy, rozpatrzymy, kurde, zaczekajcie. Rozpatrzymy waszą, waszą odpowiedź. No i bardzo prawdopodobne, że, yy, że dodamy was na whitelistę. No to co, może was najpierw oprowadzę. Jak widzicie, zbliżają się święta. Już została wybudowana choinka. Zaczekajcie, mogę to zniszczyć? A nie. Jest yy, zrobiona choinka. Tutaj głowy J J-a, Kupsona. Nie wiem czemu akurat Kupsona. Mógł być Husiek. I, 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 i Sykkfy. Sorry, S K K F. Bleh. Tutaj mamy spawn i tym podobne. Od razu mówię, że ten serwer jest zbudowany dopiero w pięćdziesięciu procentach. Nie jest jeszcze kompletny. No bo tak właściwie jego żywotność jest niska. Znaczy żywotność, Jezus, co ja mówię. Yy, on istnieje dopiero od jakiegoś czasu. Co tutaj mamy? Tutaj są moje rzeczy, to jest mój, mój jak na razie taki pierwszy domek, ale chyba wydaje mi się, że będziemy zmieniać mapę. Yy, i po prostu wszystko pójdzie. Pójdzie, no. Tutaj jest... Może... A, przy okazji pójdę sobie tutaj. Dobra, nie ma potworów, jest super. Yy, jeszcze dalej was oprowadzę. Czy tam pająka? Nie, dobra. Tutaj jest domek Jarow. Skis. Jarowski, dobra. Z nim. Tutaj są nasze magiczne ogrody. O. Kiecper jeden dziewięć dziewięć. Pięknie. Ha, ha, ha. O, jeszcze mam wszystko zenchantowane. Patrzcie, jaki szpan tutaj. Jestem guru. To jest, nie ma przelewek. Chodźmy dalej. Tutaj, tutaj jest w ogóle bardzo fajnie zbudowane to. Yy, tutaj będą organizowane wyścigi po, po lodzie. Ha, dobra. Zobaczymy, kto będzie pierwszy, a kto ostatni. Hehehe. Tutaj jest zbudowane, no nie. Yy, tutaj jest zbudowana kolejka. Chyba podejdźmy. Tam, dararem. O, wyszedł Salama. Jak mógł. O, znowu wszedł, super. Ha, ha, ha. Co tutaj mamy? Tutaj się buduje kolejka. Hmm. Cześć. Nie. Left again. Co go porąbało? Ziomek, co ty wychodzisz i wchodzisz? Życie ci niemiłe? O. No, znowu wszedł i joinet. Tu, tu, o, o, dżungla. No stary, weź przestań wychodzić. Chryste, Panie Boże, dlaczego?
Co my tutaj? Może się przejedziemy? Wow. Szczerze, tutaj jeszcze nie byłem. <laughs> Półpłytki. Dam, dararam, dararam, dararam. O Boże, lagi, lagi. Dobra. Dobra, Boże, ej, ej, spokojnie. Chyba... Zaraz, co tam jest? Widzę tam, widzę tam repeatery. O, dobra, F P S-y już dobrze działają. sześćdziesiąt F P S-ów jest dobrze. Darem, darem. A, potem nie można skakać. Co mi tu... A! What, what, what? Ej, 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 ej. Wow. Spokojnie. Wow. What the fuck? Cholera. Hmm. To było tu, tu. Dobra. Okej. <laughs> Okay. Co tutaj jest? Wow. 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 <laughs> Ciekawe, czyje to jest. E, no naprawdę, ludzie, ja nie wiedziałem o tym. Wow. Ro- rozwaliłem farm, sorry, masz tu prezent? Ty? Co za menda rozwalił? Och. Dobra, ale chodźmy dalej. Co to? Tutaj jest dom melonów, to wiemy. Owce, cześć! Wow. Widzicie, serwer jest jeszcze nie, niedokończony, ale widzę, że tutaj nieźle goście się bawią. No. Uuu. Wow. Wow. Aha, tu jest tylko obsydian. E, tam. A! Woda! Sorry. Sorry. Chyba coś ze... No, zepsułem. Fuck. Hmm. Jak to przycisnę? Nie? A! To czemu to jest lawa? Ej! What the fuck? Czemu to z... Eee, dobra. Fail. No wyłaź! <laughs> Co to jest? mister Adam szesnaście. O, Anvil. Uuu, możemy łączyć enchanty. <laughs> A, mam wydajność dwa. Mm, kocham to. No. Stary, czemu znowu przyszedłeś? Dobra. Dobra, co się będziemy? Spawn. Kurde, spawn. No. A więc jak na razie to jest na, na tyle. Sami, myślę, że sami oprowadzicie się po tym, po tym serwerze, albo później, jeśli dołączycie na whitelistę. No więc yy, dołączajcie odpowiedzi wideo, piszcie, piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Myślę, że zabawa będzie przednia. No. I to chyba tyle. Nasz kolega. Chyba nie. No dobra, kij z nim. Mm, dodawajcie odpowiedzi wideo, napiszcie komentarz, dajcie łapkę, zasubskrybujcie i do zobaczenia na tym serwerze.